Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w kolejnym haulu zakupowym. Dzisiaj haul zakupowy, tak jak już widzicie po tytule, ze sklepu Dino. Tak, byłam w Dino, w ogóle tak, sorry za bałagan, ale dzisiaj szalony dzień, zalatany. Więc zapraszam Was na zakupy z Dino. Od czego by tutaj zacząć? Dobra, to może zaczniemy tutaj od tego. Ja sobie tutaj będę na tą stronę układać. Papier toaletowy. W ogóle nie było za zbytnio dużo rzeczy w Dino dzisiaj, jakoś takie, bo dzisiaj jest sobota. No i było jakoś tak trochę bez, no, puchy, o, puchy. Taki papier toaletowy w Dino wzięłam, on kosztował chyba 7 zł. Jeszcze go nie używaliśmy, więc nie wiem, zobaczymy, jak on się sprawdzi. Wzięłam zgrzewkę, a dokładnie 13 puszek dla kotów, bo przy zakupie 3 sztuk było za złoty 99. Więc wzięłam zgrzewkę, bo jest 10 sztuk i jeszcze 3 sztuki jeszcze wzięłam oddzielnie. Tam gdzieś jeszcze mam tą trzecią. Więc mega fajna promocja. A one bardzo lubią i jedzą je z chęcią. Dwa mleka. Co tutaj dalej? Bogata w rybę bałtycką. Teo. Takie chrupki z rybą. 5 zł, jakaś promocja była za pół kilo. To Laura wzięła dla Pusi, bo przecież Laura wieczorami Pusie patrzy się na godzinę, bo jest 14, za godzinę będziecie mieli vloga. No, raczy właśnie takimi różnymi smakołykami wieczorem przed snem. Chleb tostowy. No, u nas ten tostów dużo, dużo idzie. Z mąką pełnoziarnistą. Naturalny zakwas pszenny. Zobaczymy. Nie wiem, czego kiedyś miałam, nie pamiętam. Kajzerki 10 sztuk. Bo świeżutkie jeszcze były, cieplutkie, jak braliśmy. Tym razem w Dino wzięłam płyn do naczyń taki, to jest balsam, to na pewno on będzie lepszy. Niecałe 7 zł, bo ten, co płyn wzięliśmy ostatnio, a raczej tam wtedy Paweł go wziął, to była no, sama woda, nie wiem, on chyba 4 zł kosztował, ale woda. A balsam na pewno będzie lepszy. Zobaczymy, przetestujemy, bo też go jeszcze z Dino nie miałam. Trochę grzeszków. Chipsy. Chipsy, jakaś chyba większa paczka jest, zielona cebulka. Są wakacje, są grzeszki. I też takie prażynki też z zielonej cebulki chrupiące. Oj, coś takiego.
Co osa mi tutaj lata. Co tutaj jeszcze? Orzeszki ziemne paprykowe. To wzięła sobie Amelka, ona takie paprykowe bardzo lubi. Dobra, one są bardzo dobre, bo już nieraz je mieliśmy i mają bardzo fajną cenę właśnie w Dino. Tutaj coś dla mnie, oczywiście się podzielę z całą ekipą, ale sobie wzięłam cukierki kokosowe, słuchajcie. Mister Coco, takie coś. Na vlogu będziemy później testować i próbować. A wiecie, że ja kokos to bardzo, bardzo lubię, bardzo. Tutaj sobie Laura wzięła takiego hot doga z parówką. To sobie może go zje na kolację, nie wiem, zobaczymy. Pierś z kurczaka. Była po 20 zł, idź oso stąd. I na 15 zł w Dino, oczywiście, to 15 zł to chyba jest standardowa cena w Dino, bo co jestem, to zawsze jest za 15 zł, schab z kością, więc wzięłam tutaj, mam ile? 2 prawie kilo 20. I oczywiście będę chyba to zaraz dzisiaj robić, albo nie wiem, czy to będziemy robić. Bułkę wrocławską jeszcze wzięliśmy. Co tutaj? Tutaj mamy, to jest jakiś jogurt. Jogurt jakiś borówkowy. Nie wiem, co to jest. Taki jogurt borówkowy. To wzięła sobie go Amelka. Nie wiem, co to jest. I dalej. Tylko tutaj mam parę rzeczy nie z Dino, więc wyjmę, bo to będzie jeszcze kolejny vlog z innych sklepów nagrany. Baleron. Parę deko baleronu wzięliśmy. Kolejne te orzeszki ziemne. Zielona cebulka to chyba Laura, ty chyba... O, nie ma Laury. To chyba Laura sobie wzięła. To ty wzięłaś te zielone, tak?
Nie, zielona Amelka, ja czerwona.
A, to na odwrót wzięłyście. <laughs> Myślałam, że na odwrót. Dobra. Jakieś takie mydła były po złoty 20. I te mydła nazywają się Laura. Serio? Takie. Dwa razy sokoliki. Laura bardzo też lubi. Chyba kosztował 5 zł, jeżeli dobrze pamiętam. Litr mydło kremowe. Zawiera mleczko oliwkowe. Takie do przelania. Wleję sobie do łazienki, bo już mi się też skończyło. Masło roślinne, masło margaryna. Majonez dekoracyjny, winiary oczywiście, bo my to jesteśmy team winiary.
I już tutaj nie chciałam, żeby pani mi kroiła, bo mega kolejka już była, ale wzięłam ser Gouda mini i on kosztował, słuchajcie, 26 zł za kilo. Tutaj jest kilo 20. No i już mówię do pani, pani da już mi tą całą kostkę taką. Tak się nazywa mini, nie wiem dlaczego, że jest, no niby normalny ma kwadrat. Chyba, a, że mini kostka taka chyba. To już wzięłam całą tą kostkę, bo u nas tego sera to przecież idzie tyle. Dalej. Co to jest? To jest jakaś... Laura, co to jest za figurka? Flokis? Koń. Nie wiem. Taką Laura figurkę sobie wzięła jakiegoś konika, bo ona te koniki zbiera. Oj, to mi tutaj nie spadło. Tutaj sobie postawię. Ciasto karmelowe. To ciasto jest przepyszne. Zawsze jak jestem w Dino, to go kupuję. Jeszcze jest takie dobre, ale kupowałam w innym Dino, kokosowe. Przepyszne było, ale tutaj u nas w tym Dino nie widziałam go ani razu. Ale te karmelowe jest bardzo dobre, więc polecam Wam, bo jest takie miękkie, takie soczyste. Superowe jest. Dwa masła te roślinne. Mlekowite, te polskie takie. Nie wiem po ile były, bo to Paweł brał. Tutaj widzę jakiś Kinder Maxi. To wzięła sobie Laura. Dwa takie Millery. Tam jeszcze jeden był jakiś smak inny, to Amelka już sobie go wypiła. Tutaj wzięłam pierś z indyka, bo przecież Laura to jest, wiecie, indykowa. No. 15 zł za 30 deko.
A co to było to Kinder?
No to.
A.
To. Drugie mydło, zobacz, te mydła się Laura nazywają. Jakieś aloesowe. Cytrynka.
No chodź.
I takie jeszcze wzięłam, słuchajcie, mydło, bo w kuchni też mam takie, wiecie, no, w takim czymś. Ale mi się ta pompka już tam zaczęła psuć, więc wyrzuciłam to, wzięłam sobie z tą pompką i najwyżej sobie będę też wymieniać, czy to wleję, czy ten. Ale muszę sobie kupić, byłam w sumie dzisiaj w Pepco i tak dalej, tak jak mam w łazience, taki ładny, taki, wiecie, ten dozownik, żeby był ładniejszy. I po prostu zapomniałam, to już wzięłam na razie to, potem sobie to przeleję, jak mi się to skończy, albo sobie jak będę pamiętać, to sobie kupię właśnie ten dozownik taki, żeby, wiecie, był taki dekoracyjny. I jeszcze Tak się rozglądam, bo mam trochę tutaj bałagan. Laura, to wszystko jest tam, gdzie buty. Wszystkie zakupy przyniesione są. I jeszcze wzięłam dla kotów 4 kilo tych chrupek. One je bardzo, bardzo lubią. A nie, to jest z Action. Lubią i 26 zł za 4 kilo, tam 6 z groszami to chyba wychodzi. Jedzą, to najważniejsze, więc całą taką pakę też ich wzięłam i mam ich, będę miała ich z głowy na jakiś czas.
Jeszcze takie.
O, już usłyszały, już Pusia usłyszała, że tutaj się coś słychać takiego, wiecie, jakby, no, że chrupki. I to wszystkie są zakupy z... Tak, Laura, tam już nic nie ma?
Jeszcze pudełka, ale to z Action.
A to nie. No i to są wszystkie, słuchajcie, zakupy dla zainteresowanych. Na te zakupy wydaliśmy 320 zł. Niby nic, a 300 zł pękło. No i to tyle. Dobra, jeszcze wiecie co, spróbuję Wam na żywo tutaj tego cukierka. Może byście nie czekali na vloga.
Dobry?
Przepyszny ten cukierek jest. Normalnie jak
Kokosy.
te kokosowe Bounty. Wypisz, wymaluj Bounty. Identyczny. Pycha. Kole jeszcze kupiliśmy. Stoi na wierzchu, zapomniałam.
A to?
Kole Zbyszko.
Jeszcze to chyba.
Mhm. I taką jakąś orężadę jeszcze dzieciaki sobie wzięły. Ojejku. No. Słuchajcie, lećcie, kupujcie, jak lubicie kokos, to normalnie podróba Bounty. Wypisz, wymaluj. Przepyszny. Super. Polecam. Dobra, koniec tego jedzenia na wizji. To takie zakupy. No i co, żegnam się z Wami. Krótko wyszło, 11 minut w holu. Jakieś szybkie tempo miałam. Zapraszam na kolejne vlogi, na kolejne haule, które też będę nagrywać zaraz. I do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.